Cześć wszystkim, z tej strony Tomasz. Witam na moim kanale poświęconym brodom, poświęconym męskim fryzurom, generalnie męskiej elegancji i męskiej pielęgnacji. W dzisiejszym materiale mam dla Was coś ciekawego, coś czego jeszcze na tym kanale nie było. Otóż zostałem zaproszony przez firmę Braun do przetestowania ich nowego, wielofunkcyjnego urządzenia, trymera do ogarniania męskiego zarostu, chyba generalnie męskich włosów, trymer MGK 7020. Będę ogarniał swój zarost, pokażę Wam, w jaki sposób samodzielnie można wytrymować, wypielęgnować swoją brodę w domowym zaciszu. Przekonamy się, czy z pomocą wielofunkcyjnego urządzenia od firmy Braun będziemy w stanie w satysfakcjonujący sposób ogarnąć swoją brodę, swój zarost, a także owłosienie z tego, co widzę na innych częściach ciała, ale o tym w dalszej części materiału. Także jeżeli interesuje Was temat samodzielnej pielęgnacji, temat ogarniania własnego zarostu, no to zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Z automatu oczywiście zapraszam też do <laughs> w ogóle subskrypcji mojego kanału, jeżeli interesują Was brodate, włochate tematy związane z szeroko pojętą męską pielęgnacją. Także zapraszam do obejrzenia tego materiału. Przekonamy się, czy przy użyciu tego wielofunkcyjnego urządzenia, jak zapewnia producent, aż 10 w jednym, jesteśmy w stanie w satysfakcjonujący nas sposób ogarnąć swoją brodę, wytrymować ją, wypielęgnować. Zatem jeżeli interesuje Was taki typowo brodaty materiał, zapraszam do obejrzenia relacji. Pierwsze wrażenia, jakie budzi we mnie ten trymer, to oczywiście zainteresowanie. Interesuje mnie bardzo tutaj fakt, że jest to urządzenie, które zapewnia aż 10 różnych funkcjonalności, które może wykorzystać mężczyzna w samodzielnej pielęgnacji. No niektórzy z Was pewnie powiedzą, no cóż, co jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale z drugiej strony na pewno spore grono widzów tego kanału stwierdzi, no nie no hej, ale praktyczność, funkcjonalność przede wszystkim, jeżeli coś może załatwić więcej niż jedną rzecz, to warto się nad tym pochylić. Zatem już oglądając opakowanie, z tyłu mamy te 10 funkcjonalności opisanych, wymienionych.
Ok, przystępujemy do unboxingu, czyli w wolnym tłumaczeniu pokaż kotku, co masz w środku. Od razu przepraszam Was za podartą tekturę. Troszeczkę mnie poniosło, chciałem to zrobić w jak najbardziej estetyczny, ładny sposób, no ale robię to pierwszy raz. Troszeczkę się zachowałem jak pięciolatek podczas Bożego Narodzenia przy rozpakowywaniu prezentów. No ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Zatem zweryfikujmy zawartość opakowania. Tutaj z tyłu już coś mi tutaj wypada. Podejrzewam, że to pozostałe części zestawu. Zaraz się im też przyjrzymy. Zdejmujemy plastik. No i widzimy trymer w całej okazałości. Oto trymer, dosyć lekki, fajny, ergonomiczny kształt, już mi się podoba. Na trymerze już jest nałożona nakładka do małej, krótkiej brody 3,11 mm. Poza tym nakładki do trymowania krótkiego zarostu 1,2 mm, nakładka, nasadka do trymowania dłuższej brody. No i co? Nasadka do podgalania, nasadka do wyznaczania konturu dosyć wąska, nasadka do usuwania niechcianych włosów z nosa i uszu. To jest z kolei nasadka służąca do usuwania włosów z większych powierzchni ciała. To, co mi w pierwszej kolejności przychodzi do głowy, to usuwanie włosów z karku, aczkolwiek na zdjęciu poglądowym z tyłu opakowania widzieliśmy pięknie wygoloną klatę, także dla entuzjastów nagich torsów jest to też nasadka ku temu stworzona. Poza tym w zestawie znajdziemy torebeczkę do przenoszenia urządzenia w podróży. Wiadomo, stacja dokująca, zasilacz, maszynka od Gillette, stosunkowo ciężka, no i komplecik dwa ostrza, a także instrukcja obsługi. Ok, już tutaj na pierwszej stronie widzimy, że urządzenie należy podładować około godzinę. Według obietnic producenta litowo-jonowa bateria, która zawarta jest w tym urządzeniu, wystarcza na około 100 minut pracy. No podejrzewam, że będzie trzeba ją podładować. Ciekaw jestem, czy działa już od samego początku. No nie. Czyli trzeba będzie ją chwilę na pewno podładować, aby móc skutecznie i efektywnie dokonać tego naszego trymowania. Widzę tutaj już na trymerze napisane jest wet and dry, także jest to urządzenie, którym możemy dokonywać stosownych czynności higienicznych, nazwijmy to zarówno na wilgotno, jak i na mokro. Jest też bardzo fajny pędzelek do czyszczenia ostrzy. Bardzo ważna rzecz, panowie, żeby po każdorazowym użytkowaniu tego typu urządzeń faktycznie oczyszczać je przy pomocy takiego pędzelka. No dzięki temu ostrze starczy nam, wiadomo, na dłużej będziemy mogli się cieszyć z w pełni funkcjonalnego urządzenia. Zatem ja zabieram się za podładowywanie trymera, a kiedy osiągnie już odpowiednią wysokość naładowania baterii, zajmiemy się tym, czym mieliśmy się zająć, czyli oporządzaniem brody. Poza tym, że będę wykorzystywać oczywiście trymer Brauna i nasadki, jakie oferuje producent, mam przy sobie również szczotkę, którą będę rozczesywać swoją brodę, a także grzebień, który umożliwi mi przede wszystkim ładne wyznaczenie właśnie górnego konturu na policzkach. No dobra, tutaj już z pomocą przychodzi mi mój grzebień. Szybkie, delikatne rozczesanie brody. Górny kontur wyznaczę sobie, słuchajcie, w ten sposób, że przyłożę sobie po prostu grzebień i grzbiet tego grzebienia wyznaczy mi tę linię, powyżej której chciałbym pozbyć się włosów. Możemy trzymać ten grzebień przez jakby cały czas, a możemy, że tak powiem, zapamiętać po prostu mniej więcej, do którego momentu będziemy docinać. No to jedziemy z tematem. No trymer tnie. <laughs> Trymer tnie. Widzę, że na długość pozostawia mniej więcej około milimetra, a może nawet trochę mniej włosa powyżej skóry. Sprawdźmy, jak prezentuje się to urządzenie w przypadku wąsa.
Słuchajcie, zupełnie przypadkiem odkryłem, że z tego elementu golareczki można zdjąć tę górną część, która zawiera folię, odkrywając ostrze golarki. Bardzo sensowna, bardzo istotna rzecz, to od razu powiem, po każdorazowym użyciu golareczki warto wziąć ten pędzelek, który producent dostarcza w zestawie i to ostrze po prostu oczyścić. Starczy nam dzięki temu na dłużej. Z powrotem zakładam trymerek, konturóweczkę i obrabiam wąsiska. No dobra, ale sprawdźmy jeszcze, jak to urządzenie radzi sobie z wąsami, kiedy nałożymy tą szerszą nasadkę. Wiadomo, z rana czas płynie troszeczkę inaczej, więc może niekoniecznie chcemy dziubdziać się z pojedynczymi włoskami, także sprawdźmy, jak maszyna się sprawuje. Aby to zrobić, naciągamy sobie delikatnie, delikatnie skórę tutaj na policzku, żeby widzieć maksymalnie prostą linię. No i trymujemy. No i w takim układzie ma to dla mnie większy sens. Natomiast trymer może nam, ten węższy, mniejszy, ta mniejsza nasadka może nam pomóc na pewno w usunięciu włosków z górnej części wąsa. Cyk, golareczka elegancko usuwa nam te włosy. No dobra, czas zająć się nadaniem formy mojej brodzie. A żeby to zrobić, biorę sobie taką półobrotową szczotkę i oczywiście rozczesuję ten zarościk. Spróbuję najpierw bez żadnej nasadki.
No nieźle, nieźle. Natomiast zauważyłem, że tutaj już te włosy na wysokości uszu są dosyć długie. Łatwo przez to zgubić taką ładną, równą, czystą formę naszej brody. Także czas chyba najwyższy sprawdzić, jak sobie radzą nasadki. Ja będę korzystał, słuchajcie, z tej dłuższej, z tej, która oferuje długość 13,21. No dobrze się czuję z tą dłuższą brodą, więc chyba nie ma sensu, żebym jej jakoś specjalnie mocno ją skracał. Teraz będzie na długości 13 mm. Taka rada, uwaga, tak zwana granica bezpiecznego cieniowania właśnie zwykle występuje mniej więcej do wysokości tutaj płatków uszu. Skrócenie zarostu tutaj w tym miejscu, oczywiście też nie za krótko, umożliwia nam potem ładne wyprowadzenie całego kształtu, nawet jeżeli tutaj troszeczkę krócej to wszystko weźmiemy, to mamy na tyle dużo miejsca poniżej płatka ucha, żeby wyprowadzić w miarę sensowne cieniowanie bez specjalnego pozbywania się jakiejś bardzo dużej ilości zarostu. No a wiadomo, niekoniecznie chcemy z brody robić zarost, tak? Okej. Mogę nawet, kurczę, myślę, troszeczkę bardziej skrócić te baczki. Ustawię tą długość. Teraz mamy 11 mm, która to raczej specjalnie wielkiej różnicy nie zrobi, więc spróbuję przełączyć na 9, czyli wciskam ten tutaj guziczek i przesuwam delikatnie. Jest, wskoczyło na dziewiątkę. No i powiedzmy centymetr wyżej podjeżdżam. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moją brodę, to tutaj nie ma tak naprawdę zbyt wiele do pracy, natomiast chciałbym jeszcze sprawdzić, czy uda mi się bardziej pionową ścianę wyciągnąć przy pomocy urządzenia Braun. Z powrotem mamy do czynienia z nasadką na dłuższą brodę. Ustawię ją sobie, no teraz jest na maksimum, czyli 21 mm. I będę wykonywał ruch odwrotny niż przed chwilą pokazywałem, czyli nie będziemy podjeżdżać do góry, będziemy zjeżdżać w dół. Natomiast nie będziemy przyciskać bardzo mocno tego urządzenia, tego trymera do skóry. Będziemy raczej robili to tak w taki delikatniejszy sposób, to znaczy o ile przykładać będę ten trymer do policzka, tutaj do kości policzkowej, o tyle nie będę jechał, że tak powiem, wgryzał się w swoją brodę, jadąc wzdłuż linii mojej twarzy, natomiast będę zamiast tego starał się zachować tę właśnie równą, ładną linię. Do dzieła. No słyszę, że coś tam chwyta, ale nie, jeszcze nie aż tyle, żebym mógł uzyskać ten efekt, który mi się marzy, zatem zjeżdżam na 17. O. Szczególną ostrożność. Zalecam szczególną ostrożność przy tego typu technice, zwłaszcza jeżeli robicie to pierwszy raz, bo bardzo łatwo właśnie wyciąć sobie niechcianą dziurę w zaroście, wgryźć się za wysoko, za głęboko, no a wtedy skracać trzeba będzie już niestety całą brodę. Ta długość bardzo ładnie zbiera mi okolice tutaj tej części, natomiast jeszcze bardziej, jeszcze niżej będzie można dojechać ją po bokach. Zatem 13 mm. No nie jest źle. Nie jest źle. Słuchajcie, zawalczmy zatem z dolnym konturem. Te wąsiska nawet nieźle. Nieźle sobie poradził. Dolny kontur to już bez żadnych nasadek. Tutaj liczy się pewna ręka.
The fire is strong, but I don't care. All I ever wanted.
Kolejna nakładeczka służąca do usuwania włosów z uszu i nosa. Oczywiście sprawdzę jej działanie. Jeżeli będzie to zbyt mało estetycznie wyglądało, no to się wytnie podczas montażu odcinka. Słuchajcie, no coś tam przycięło, ale może nie na taką długość, jaką wydawało mi się, że będzie to wycięte. No jednak oczywiście woskowanie nosa czy uszu tutaj jest znacznie bardziej efektywne. No ale skoro mamy ten sprzęt, no to używamy akurat tego. No wydaje mi się, że końcowy efekt na pewno rozwiązałaby też golareczka i też nie omieszkam się sprawdzić, czy golarka daje tutaj radę. No cóż mogę powiedzieć, faktycznie tutaj ta mini golareczka moim zdaniem troszeczkę lepiej się sprawdza niż sama ta nasadka służąca właśnie usuwaniu włosów z uszu bądź nosa. No słuchajcie, no na pewno jest to też urządzenie, które dzięki temu drobnemu trymerowi spokojnie załatwi nam na przykład modelowanie brwi. No ja Wam tego nie zaprezentuję, bo nie czuję akurat na tę chwilę, na ten moment specjalnie potrzeby, żeby uskuteczniać coś takiego, ale kurczę, no korci mnie, żeby zweryfikować działanie tej szerszej, tej większej golarki, zatem no bring it on, jak to mówią. Ta działa zdecydowanie najgłośniej, ale to podejrzewam, że dlatego, że no cóż, to ostrze jest najszersze, największe. Czyli no, kurwa, a co tam, nie? Bardzo sprytna rzecz, bardzo fajna nasadka. Otóż, a dlaczego? Ponieważ zawiera w sobie zarówno trymer, jak i golarkę. I to trymer jest też tu u góry i na dole, a po środku właśnie folia, pod którą znajdują się ostrza golarki. I nie dość, że zgala włos bardzo krótko, bardzo przy skórze, to potem ostrza znajdujące się pod folią golarki są w stanie no, usunąć ten włos faktycznie tuż, tuż przy skórze, czyli nie mówimy już w tym momencie o faktycznie no, dziesiątych częściach milimetra. Okej, słuchajcie, jestem już z powrotem po oględzinach dokładniejszych, bardziej skrupulatnych. I mogę powiedzieć, że urządzenie Brauna jest całkiem sensownym narzędziem w takiej, no właśnie, codziennej czy cotygodniowej pielęgnacji zarostu. Jeżeli chodzi o działanie nasadek, bardzo w sensowny sposób przemyślany został system, moim zdaniem, tego, w jaki sposób ustawiać wysokość, na jakiej mają ciąć ostrza trymera, natomiast no, Na moim przykładzie oczywiście nie widać aż tak bardzo spektakularnych, widocznych efektów pracy tych nasadek, no ale to dlatego, że no ja chcę jednak trzymać troszeczkę dłuższy ten zarost. Bardzo fajnie jednak udało mi się mimo wszystko nadać tutaj formę przy ich użyciu. Tutaj brodaczom z dłuższymi zarostami, z dłuższymi brodami zalecam oczywiście właśnie cięcie z góry na dół, aniżeli z dołu do góry. Tutaj to z kolei bardziej zachęcam do stosowania przy krótszych brodach, przy zarostach. Dziękuję bardzo Wam, mili moi subskrybenci, brodacze i niebrodacze. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zachęcam do śledzenia mnie zarówno na kanale na YouTubie, jak i na innych kanałach social media, gdzie prezentuję Wam swoją wiedzę na temat tego, w jaki sposób dbać o brodę, o włosy, no i dzięki temu też generalnie o swoje dobre samopoczucie. Dzięki serdeczne za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym. Piąteczka. Cześć!